Dziękuję Ci bardzo w ogóle za zaproszenie. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Andrzej Dziedzic i razem z Asią Głuchowską prowadzę Fundację Palestra Pływania. Pozwolę sobie usiąść. Na początek krótkie sprostowanie. Ola powiedziała, żeby nie weszła na żaden szczyt z wymienionych. To nieprawda, ponieważ w grudniu zeszłego roku chodziła ze mną po górach i nie jeden szczyt razem zdobyliśmy. Ale przechodząc do tematu mojej prezentacji, chciałbym Państwu przybliżyć to, jak działamy, czym się zajmujemy i jaki mamy na to wszystko pomysł. Po pierwsze, moja fundacja Palestra Pływania, tak jak Ola powiedziała, że prawnicze skojarzenia. My się odwołujemy do idei antycznych. Palestra to był taki budynek antycznej Grecji, gdzie uprawiano różne sporty, dyskutowano o sporcie i dlatego tutaj mi się skojarzyło ze słowem pływanie i tak powstała nazwa. Działamy na rzecz pacjentów onkologicznych i transplantologicznych. O tym będę mówił też dalej, o tych pacjentach transplantologicznych, ponieważ ich rzesza cały czas się u nas też zwiększa. Dlaczego to wszystko się wydarzyło w moim życiu? Czemu zdecydowałem się na założenie fundacji? Głównie dlatego, że sam jestem pacjentem. W wieku 24 lat zachorowałem na bardzo agresywny nowotwór układu chłonnego. Leczenie szło dobrze, ale niestety miałem przerzuty do mózgu i w wyniku czego lekarze zdecydowali się na wdrożenie nowej procedury, mianowicie transplantacji krwiotwórczych komórek macierzystych. Miałem tylko 3 miesiące, żeby <laughs> znaleźć swojego dawcę, żeby ta procedura miała sens i żeby faktycznie pomogła mi w wyleczeniu tych komórek nowotworowych, które były w moim mózgu. I na szczęście wtedy pojawiła się na mojej drodze Fundacja DKMS, która pomogła mi w organizacji różnych akcji rejestracyjnych i w niespełna 2 miesiące znalazłem swojego dawcę, dzięki czemu <laughs> mogę tutaj dzisiaj z Państwem być. Co dalej? Całe życie trenowałem pływanie. Przez 15 lat uprawiałem ten sport wyczynowo, dlatego miałem bardzo dobre mechanizmy kompensacyjne, adaptacyjne, jak to powiedział jeden z lekarzy. Dlatego ten wielki naciek, który mam w swoim ciele, prawie 21-centymetrowy chłoniak, który wyrósł w moim śródpiersiu górnym, jakoś sobie mój organizm z nim radził i mogłem w sumie w miarę dobrze funkcjonować. Te wszystkie informacje, te doświadczenia z leczenia pokazały mi, jak ważne jest uprawianie jakiejkolwiek aktywności ruchowej, dosłownie zmuszanie się do niej podczas całej terapii, pobytu w szpitalu oraz tego bardzo trudnego okresu, jakim jest wyjście ze szpitala i później dochodzenie do w miarę normalnego funkcjonowania, do powrotu do społeczeństwa.
Tyle o mnie. Pływanie ma moc. Proszę mi wierzyć, że na początku było nas tylko kilkanaście osób w mojej fundacji, teraz liczymy blisko 500 osób i tworzymy niesamowitą społeczność ludzi, którzy kochają aktywność ruchową, znają jej wagę, rozumieją jej potrzebę w swoim życiu. I przez długie lata mam nadzieję, że będziemy w tej naszej społeczności dalej być, będziemy ją budować, będziemy ją powiększać i będziemy o nią dbać. Promujemy zdrowe podejście do sportu, uczymy zasad zachowania też bezpieczeństwa nad wodą i upowszechniamy pływanie jako podstawową umiejętność, którą powinien posiąść każdy człowiek. Dodatkowo wierzymy, że pływanie ma moc, dlatego prowadzimy program wsparcia pacjentów po leczeniu onkologicznym i po transplantacjach, który właśnie ma pomóc im wrócić do społeczeństwa i o tym kilka słów. Jak ja to sobie wszystko wymyśliłem razem z Asią i z naszym zespołem trenerów, jak to wdrażamy. No, jesteśmy troszeczkę pod względem finansowania inną organizacją, ponieważ generujemy środki głównie naszą pracą. Prowadzimy zajęcia komercyjne w Warszawie oraz wyjazdy w Polsce i za granicą. I te wszystkie osoby, które są zdrowe i przychodzą do nas na zajęcia, dzięki ich wpłatom ta nadwyżka, która nam zostaje, przeznaczamy ją na nasze cele statutowe. A głównym z nich jest właśnie pomoc dorosłym pacjentom onkologicznym, hematoonkologicznym i oczywiście transplantologicznym. To jest nasz autorski projekt, <clears throat> w którym właśnie łączymy zdrowe osoby z osobami, które takie leczenie przeszły. I proszę mi wierzyć, że taka integracja tych dwóch środowisk, ludzi, którzy w ogóle nigdy na szczęście nie zetknęli się z onkologią i tych, których spotkało to ciężkie doświadczenie, jest czymś wspaniałym i jedna i druga grupa osób dają dużo od siebie i z tego wychodzi bardzo dobra robota. Ja się z tego bardzo cieszę, że możemy zabierać właśnie za darmo, dzięki temu, że mamy liczne wyjazdy naszych podopiecznych, naszych pacjentów na wspólne wyjazdy, na wspólne obozy. One cieszą się zawsze bardzo dużym zainteresowaniem. Jeżeli chodzi o nasze dodatkowe też działania, organizujemy co roku taką imprezę charytatywną, to są treningi dla naszych pacjentów, na których zbieramy środki, żeby doinwestować nasz szpital, bo głównym naszym miejscem działania jest Instytut Hematologii i Transfuzjologii Krwi w Warszawie, oddział KTKK, gdzie dokonuje się właśnie transplantacji krwiotwórczych komórek macierzystych, zarówno od dawców spokrewnionych, jak i od dawców niespokrewnionych. Kupujemy pacjentom w okresie świątecznym różnego rodzaju fajne prezenty, które im się przydają. Dostają od naszych uczestników zajęć kartki z życzeniami świątecznymi. I też kupujemy dzięki wsparciu oczywiście innych organizacji, głównie Fundacji DKMS, która w zeszłym roku dofinansowała naszą imprezę świąteczną.
Tak dużą kwotą, że mogliśmy zdecydować się na zakup, wydawałoby się prozaicznych rzeczy, ale bardzo potrzebnych, czyli kanap, lodówek, mikrofalówek, z których zarówno personel, jak i pacjenci korzystają na co dzień. Dodatkowo też czasami zmieniamy się w ekipę remontową i tutaj z wcześniej już wymienioną fundacją Sanitas oraz oczywiście fundacją również DKMS przeprowadziliśmy remont przestrzeni wspólnej w szpitalu i stworzyliśmy taką strefę relaksu dla pacjentów. I muszę powiedzieć, że za każdym razem, jak jestem w szpitalu i widzę ludzi, którzy tam siedzą i korzystają sobie z tej strefy relaksu i dobrze się tam czują, wiem, po co to robię i bardzo się cieszę, że te nasze działania mają realne przełożenie później na funkcjonowanie naszych pacjentów w szpitalu. Lecimy dalej. Mamy jeszcze oczywiście bardzo dużą tutaj pracę naszych wolontariuszy, którzy <laughs> naprawdę no, niesamowicie nam pomagają. Osoby potrafią cały dzień, cały weekend poświęcić swój wolny czas na to, żeby właśnie pomóc nam wyremontować jakąś część szpitala albo pojechać z nami na kolejną akcję rejestracji potencjalnych dawców krwiotwórczych komórek macierzystych właśnie z Fundacją DKMS. To wsparcie wolontariuszy, ono często przenika się też z naszymi pacjentami, naszymi podopiecznymi, bo razem funkcjonują w tym wolontariacie, co też jest ogromną wartością. Już na koniec szybciutko chciałem powiedzieć jeszcze takie spojrzenie w przyszłość, bo widzę, że czas mi się pomału kończy. Jako organizacja angażujemy się w bardzo potrzebny, bardzo duży projekt, o którym wspominała moja serdeczna koleżanka Natalia wcześniej. To jest projekt autorehabilitacji pacjentów i mamy tą przyjemność kontynuować go właśnie w Instytucie Hematologii i Transfuzjologii Krwi. Ja liczę na to, że dzięki temu zaszczepieniu już podczas pobytu w sali przeszczepowej tej idei ruchu, tej idei jakby dbania o swoje zdrowie poprzez ruch, który ja uważam, że jest takim panaceum na wszystkie nasze schorzenia w większości, przyczyni się do tego, że ci ludzie po wyjściu ze szpitala będą mogli dalej kontynuować swoją przygodę, będą chcieli kontynuować swoją przygodę z ruchem i dołączą do naszych dalszych działań fundacyjnych, w których chcemy robić więcej wyjazdów, właśnie mieć więcej grup, żeby ludzie mogli się integrować. I jeszcze takie dwa skróty, to jest Polski Związek Sportowy, tutaj skrót PZS i World Transplant Games, WTG. To są takie dwa wydarzenia, też o których chciałem powiedzieć dwa słowa. Polski Związek Sportowy to jest taka idea moja, którą chciałbym kiedyś w swoim życiu zrealizować, czyli założyć takie miejsce, które skupiałoby wszystkich pacjentów naszych onkologicznych, hematoonkologicznych i transplantologicznych, dzięki czemu moglibyśmy właśnie jeździć na takie zawody, które organizuje międzynarodowa organizacja World Transplant Games, na których spotykają się osoby po przeszczepach, również w ostatnim czasie również przeszczepach szpiku i możemy dzięki temu być razem, właśnie tworzyć genialną międzynarodową społeczność osób, które wiele, wiele przeszły. Na koniec chciałem tylko powiedzieć, że podsumowując to wszystko a propos tej prezentacji i tego, co robimy na co dzień, To w dużym skrócie i takim prostocie tego po prostu staramy się być z ludźmi, którzy naprawdę są w kryzysie swojego zdrowia, w bardzo trudnym momencie swojego życia. Próbujemy z nimi być, próbujemy dzielić się jakby z naszymi doświadczeniami, wspierać ich w tym i jakkolwiek pomagać w tym bardzo trudnym okresie ich życia. Dziękuję bardzo.